Cześć moi kochani. Witajcie w dziewiątym shoppingu. Przepraszam za ostrość, bo jest dwudziesta pierwsza, a ja wróciłam z Biedronki. Jak wiecie, już kończą się wakacje. I czas do wrednej szkoły. I właśnie to jest taki shopping szkolny. Pokażę Wam, co kupiłam. Pierwszą rzeczą jest plecak z firmy Puma. Tak wygląda. Jest niebieski. Taka teczka. Czarna. Puma, Puma, Puma. Taka teczka. Wilk. Takie mazaki. Będzie niedługo ten film. Takie kredki. I mnóstwo, mnóstwo, mnóstwo zeszytów. Nie będę ich pokazywać, bo jest ich bardzo dużo. Takie coś na te, na książki. Ten blok biały. Takie cienkopisy. I ostatnią rzeczą jest worek. I worek. Więc to na tyle. Bajo!